Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a przed wami kolejny odcinek z gry Ancient Farm. No będziemy, moi drodzy, sobie dzisiaj kończyć budowę tej świątyni. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to potrzebujemy papirus, na który musimy poczekać jeszcze trzy cykle bodajże, z tego co tam byłem, sprawdzić. W związku z tym musimy się zająć innymi tematami. Przekopiemy sobie tutaj to pole. Drzewka są do podlania jeszcze, ale to byśmy musieli skoczyć po wodę. Tak więc zajmiemy się dzisiaj rolnictwem raczej. Przynajmniej do czasu, aż ten papirus nam tam nie urośnie. Ewentualnie możemy do kuchni jeszcze zajrzeć też. Żeby tam może coś fajnego sobie uwarzyć. Dobra, to zrobimy tak. Weźmiemy sobie wodę, skoczymy wodę, ogarnąć. Podlejemy drzewka i zobaczymy, bo teraz będzie ta pora achet, to będzie też można coś znowu sobie wysiać, nie? Także w zależności od potrzeb albo się te pole jeszcze bardziej przekopie, albo jakoś rozmieścimy te sadzonki, te nasiona tak rozsiejemy, żeby było wszystko ładnie i pięknie. Nie, to chciałem dzbaneczek. No i będzie kupiec, nie? Więc ewentualnie możemy mu też coś sprzedać i nabyć sobie ten większy dzbanek do podlewania. Dobra, tutaj będzie daktyl za chwilę do zebrania. Oliwki nie. Kawa, winogrono nie. Gruszka będzie. Dobra. No my tu już coś chyba też pozbieraliśmy, nie? Gruszki jeszcze nie ma ani jednej. Aha, dobra. No już pamiętam teraz. Czekamy na gruszkę, nie? Żeby sobie coś fajnego upichcić. O, dobra, zrobimy to sobie w ten sposób. Tak w międzyczasie coś ogarnąć można. Zupki nie. Czego nie mamy ze sobą? Sałaty możemy nie mieć. Co my w ogóle jeszcze na tym magazynie mamy, bo to tak ciężko wszystko spamiętać. Sałata jest tylko 5 sztuk, więc lipa. A weźmy sobie arbuza. Weźmy sobie tą figę. Jeszcze dodatkowo. No tu widzę czosneczek.
Winogrono sobie wszystko ładnie zestakujemy. Dobra, a w tej drugiej skrzyneczce coś my tu... Daktyl jest. Dobra, idziemy pozbierać gruszkę. Może jakąś tą sałatkę owocową da radę ogarnąć, nie? Gruszka. Daktyl. I to wszystko, nie? Dobra, podlane, podlane, ogarnięte. Możemy iść sobie zobaczyć do kuchni. Ewentualnie to piwo owocowe, ale nie pamiętam, ile mamy jęczmienia. Jest, sałatka winogronowo-granatowa. Zadamy to. I tu była jeszcze jakaś sałatka chyba, nie? Arbuzowo-morelowa też możemy ogarnąć. No i to wszystko. To się skończyło? Najprawdopodobniej gruszka. No, została nam jedna gruszka. Sałatka winogronowo-granatowa 594, a tutaj ta druga sałateczka 514, arbuzowo-morelowa. Spoko, może być. No cukrowa marchew figa. Figę mamy, marchew też mamy na magazynie. Trzciny cukrowej mamy 20. To przeznaczymy chyba tą trzcinę cukrową w takim razie na kawę. To sobie na razie rozładujemy. Trzcina cukrowa bierzemy. Daktyl zostaje. Oliwa z oliwek może zostać. To jest bylica. Kadzidełka będzie można zrobić, a do bylicy, do tych kadzideł coś jeszcze było potrzebne, teraz nie pamiętam. Zobaczymy. No, winogrono, czosnek. Albo te winogrono też zostaw. Może jakieś piwko owocowe ogarniemy. Dobra, pasuje. Idziemy kawę se ogarnąć. Aha, drewno. Kurde, mamy coś tu? Jest drewno.
Piwko owocowe. Może to jedno zwykłe takie piwo. Ile tego jęczmienia? Jęczmienia spoko. To ogarniamy te browarki. Dobra, tu już się skończyły jakieś owoce. Winogrono, nie? Bo winogrona potrzeba 20. Okej. Kawę damy tu. Sierpa tu. Tak i tak. To wszystko co do kupca, nie? Lecimy. My te nasiona kawy chyba też mu sprzedam. Chociaż nie wiem, no te nasiona. Ziarna kawy, nie? Po 22 chyba szkoda to sprzedawać. Teraz to my w sumie już tyle kasy mamy. Wszystkie schematy kupione. W zasadzie jesteśmy na końcówce budowy tej naszej świątyni. Więc jedynie co to teraz nasiona możemy kupować, zwierzaczki ewentualnie sobie hodować. Jakichś tam większych wydatków raczej nie planuję, nie? No, ewentualnie coś tutaj z te pługi, nie pługi, no to... Ale to co to są za pieniążki? Po 400, po 500 golda. <laughs> A jak my mamy 46 tysięcy, to jest kozak kwota, nie? Dobra, jak ten nasz papyrus? Dwa cykle jeszcze. I ten i następny, tak? Owieczki, dwa cykle. Z tym, że ja nie... Ile mamy tych owiec? 4. Ja mam nadzieję, że runa nam wystarczy na ten... Na tą wełnę. To ma być wełna, nie? Tak, wełna. Mamy coś ewentualnie jakiś runo w magazynie? 7 runa jest. Dobra, to możemy sobie, słuchajcie, zostawić. Zobaczymy jeszcze, co z tymi kadzidłami. Co tam było potrzebne do tego.
Bylica i winogrono. No to niestety, ale nie ogarniemy tematu. Chyba że winogrono... Nie, winogrono jeszcze miało chwilę czasu na wzrost. Jeden cykl. No już można zbierać, dobra. No dawaj. 44 to i tak niewiele. Za dużo tych kadzidełek nie ogarniemy. No, wiedziałem. Dobra, ogarnijmy to. Dwa razy możemy podejść do tematu, to wszystko. No. I to wszystko. Dobra, to pójdziemy to do kupca sprzedać te dwa kadzidełka, znaczy 12 kadzideł i kupimy sobie ten większy dzbanek przy okazji. Ty, nie drewno, kadzidła chciałem ci sprzedać. Gdzie są te kadzidła? Tu są. Albo nie, ja tego nie sprzedaję. Bo może to być potrzebne w tej świątyni. To nie, to zostawimy to. Szkoda, szkoda wydawać kasy. Znaczy, szkoda pozbywać się towaru. O. <laughs> Dawaj ten duży dzban. I teraz go tak, tu ekwipunek. Możemy skoczyć, podlać te drzewa. Dobra, ogarnięte. No to co, no to czekamy jeszcze, nie? Aż nam w końcu ten papirus urośnie. No i owieczki będzie można ogarnąć. Przygotować sobie wełenkę. No i zobaczymy, jak to finalnie wszystko będzie. Dobra, zróbmy sobie trochę time speed. Chwila, moment, będziemy mieli kolejny cykl, będzie można ogarnąć. Dawaj, gotowe? Gotowe. Znaczy ja mam nóż, jest jeszcze nóż. Ledwo zipie, ale jest. Dobra, 58. A mam nadzieję, że wystarczy tej wełny, tego runa.
5 razy. O, to na spokojnie. Dobra, to możemy sobie to przygotować już. Na spokojnie nam tego runa wystarczy. Wełny będzie na tyle, że sobie to będziemy w stanie tą świątynię dokończyć. Lecimy po ten papirus jeszcze. Kupcu drogi, nie odpływaj, chodź zobaczysz tą moją potężną budowlę. Zobaczcie, jaka będzie fajna. No i to byśmy musieli też przekopać, nie? Ale na razie niech sobie będzie. Będzie potrzeba, to się przekopie. Wełny ile mamy? Dobra, jeszcze sobie przygotujemy. Potrzebne tam jest chyba 8. Okej. Teraz moment kulminacyjny, nie? Rach ciach. Gratulacje, bogowie spojrzeli na ciebie przychylnie. Twoje oddanie egipskim bóstwom zostało nagrodzone. Świątynia wznosi się dumnie ku niebu. Twoje pola obfitują w plony, a hodowla zapewnia dostatek całej osadzie. Służ dalej bogom, składaj im ofiary i rozwijaj swoją farmę. To dopiero początek twojej wielkiej historii. Dziękujemy i życzymy mnóstwa dobrej zabawy. Czyli niejako, moi drodzy, ukończyliśmy wątek fabularny tejże gry. Kadzidełka chyba nie są potrzebne w takim razie, bo my nawet do świątyni wejść nie możemy. A szkoda. Szkoda. Bo to by było fajne takie. Wchodzisz sobie do świątyni i te kadzidełka tam zapalasz tym bóstwom. To by było dobre, fajne rozwiązanie. Ale wychodzi na to w takim razie, moi drodzy, że nam pozostaje jedynie co to uprawiać teraz te role, hodować sobie zwierzątka, no i żyć, tak, jak taki starożytny egipcjański rolnik, prawda? Więc na pewno będziemy sobie od czasu do czasu do gry jeszcze zaglądać. Miejmy nadzieję też, że twórcy będą wprowadzać nowe, jakieś kolejne rzeczy. A więc postaram się być z grą na bieżąco, jeżeli się coś nowego pojawi. Oczywiście niezwłocznie Was o tym poinformuję i będzie to pokazane na kanale. Za to spotkanie finalne już tutaj, jeżeli chodzi o fabularny wątek gry, myślę, że możemy uznać za zakończone. Będziemy się od czasu do czasu spotykać po prostu na uprawie naszej ziemi. Za to spotkanie jeszcze raz dzięki. Pamiętajcie, sekcja komentarzy, łapka w górę i do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.